Vostok Games to studio, które powstało na zgliszczach zamkniętego już GSC Game World. Płacz i zgrzytanie zębami po ogłoszeniu zawieszenia prac nad Stalkerem 2 zdążyły minąć. Nowy projekt, również ukraińskiego producenta, to multiplayerowa strzelanina czerpiąca garściami z dotychczasowych koncepcji niedokończonego tytułu, choć nie kopiująca ich w stopniu nazwania tego plagiatem. Dodatkowo działać ma w modelu free to play. Historia tym razem nie opiera się na motywie katastrofy nuklearnej czarnobylskiej elektrowni, ale obraca się wokół globalnego kataklizmu. Lasy zaczęły nagle bardzo silnie się rozrastać i wydzielać nieznany dotąd pył, który powoduje mutacje zwierząt, roślin i tworzenie się anomalii. Ostatni element to coś, co z pewnością wszyscy fani marki wykreowanej przez GSC Game World znają i kochają. Jednak jak zapowiadają deweloperzy, anomalie w Survarium będą występowały zdecydowanie rzadziej, ale za to obejmą sobą większy obszar. Jeśli nie posiadasz odpowiednio przygotowanego stroju ochronnego, takie zjawisko bardzo szybko cię zabije. Naturalnie efektem ubocznym takich odstępstw od normy są artefakty. Im rzadsze, tym cenniejsze u lokalnego kupca. Jednocześnie fabuła, której zarys właśnie poznaliście, nie odsłoni się przed nami od razu. Wchodząc do jednego z trzech możliwych trybów zabawy, PvP, sandboxa oraz kooperacyjnej kampanii, twórcy przygotowali wiele porozrzucanych po mapie smaczków. Mają skrywać szczątki opowieści. Aby odnaleźć wszystkie elementy układanki, będziemy musieli się natrudzić, zwłaszcza jeśli chcemy poznawać meandry scenariusza w pojedynkę. Pierwszy wariant rozgrywki nie jest specjalnie zmyślny. Deweloperzy wrzucają dwie grupy zwaśnionych stron, o nich troszeczkę później, które mają za zadanie wyeliminowanie się nawzajem. Jednak urozmaicenie w postaci 10 skrzynek z odpowiednim zabezpieczeniem przed burzą, coś jak zwarcie ze Stalkera, skutecznie pokrzyżuje plany na łatwy łup. Mając jednocześnie ograniczony czas, obie strony muszą ze sobą rywalizować o przejęcie jak największej ilości punktów kontrolnych. Co może okazać się bardzo trudne, zważywszy na fakt, że zdobycie jedynego z pudełek nie gwarantuje zwycięstwa, albowiem przeciwnik równie dobrze skradnie nam wszystkie łupy, gdy tylko przestaniemy uważać. Jeśli zaś nikomu nie uda się przechylić szali zwycięstwa na swoją korzyść, wtedy przegrywają wszyscy. Sandbox to nic innego jak swobodne zwiedzanie świata. W tej całej dowolności jest jednak cel. Musimy dotrzeć do jednego z wyjść. By nie było zbyt łatwo, każdy z graczy w sesji ma tylko jedno życie, więc dbanie o własny stan zdrowia jest celem nadrzędnym. Kampania zaś to ciąg fabularyzowanych misji, który przechodzimy razem z przyjacielem, a który w dużej mierze przybliża nas do poznania tajemnicy zagadkowej zagłady świata przez Matkę Naturę.
Produkcja Vostok Games przywita nowicjuszy czterema doświadczonymi frakcjami, które mają kompletnie różne od siebie poglądy i cele. Co ważne, ponownie nawiązując do umiłowanego Stalkera, w przeciwieństwie do niego nie będzie okazji, aby wstąpić do którejś z organizacji. Owszem, im więcej zadań wykonamy dla konkretnego stronnictwa, tym otrzymamy więcej i lepiej płatnych misji. Później zaistnieje możliwość dołączenia do klanu i bycie pod protekcją jednego z nich, co zapewni unikalne tylko dla nich przedmioty. Jest to o tyle ważne, że każdy świeżak w zrujnowanym świecie oznaczony jest rangą padlinożercy. Startujemy ze skleconym na prędce ekwipunkiem i lichym pojęciem o otaczającej nas rzeczywistości. W wyniszczonym świecie zebrały się cztery grupy o odmiennych poglądach. Mamy byłych soldatów Związku Radzieckiego, Armię Odrodzenia, handlarzy wszystkiego, co nie ucieka na drzewo i parających się nawet porwaniami, czarny rynek, ludzi żyjących w zgodzie z zaistniałą sytuacją i najlepiej radzących sobie w niekorzystnym środowisku, osadnicy peryferii oraz kotów, czyli wspomnianych padlinożerców. W zależności do której ekipy będziemy bardziej lgnąć, zaoferuje nam lepsze i niedostępne dla innych produkty, aczkolwiek kupno-sprzedaż przeprowadzimy ze wszystkimi. Na przykład Armia Odrodzenia to przede wszystkim nowoczesna technologia, zaś osadnicy peryferii to ubiór lepszej jakości, chroniący nas przed anomaliami. Ten ostatni zresztą odgrywa w Survarium niebagatelną rolę. Twórcy zrezygnowali z klasycznego paska zdrowia czy też automatycznie regenerującego się życia na rzecz obrażeń poszczególnych części ciała. Wydaje się to dziwne, ale jak zapewniają projektanci, w praktyce sprawdza się bardzo dobrze. Przykładem niech stanie się sytuacja, kiedy posiadamy na przykład kamizelkę kuloodporną. Ta nie uchroni nas przed serią z karabinu maszynowego w nogi, zaś kask przed upadkiem z trzeciego piętra. Naturalnie do dyspozycji gracza zostaną oddane apteczki, ale w wyniku np. wspomnianego upadku tak czy siak zostanie unieruchomiony na kilka sekund. Istotnym featurem są poziomy doświadczenia. Co 5 nowych leveli będziemy mogli wybrać sobie jeden z dwóch dostępnych perków, zaś każdy nowy poziom pozwoli na wydanie punktu w jednej z 5 specjalizacji. Są to znajomość realiów nowego świata, trening fizyczny, leczenie, obchodzenie się z bronią oraz radzenie sobie z technologią. Aby nagradzać i promować graczy, którzy połasili się na wyjątkowo trudne zadania, deweloperzy zapowiedzieli dużo kategorii odznak, medali oraz wyróżnień, by nikt nie poczuł się pokrzywdzony. Dodatkowo dostępne będą turnieje. Od najbardziej amatorskich, tylko wśród znajomych, po te elitarne, gdzie wezmą udział tylko najlepsi z szanowanych klanów. Oprawa graficzna to przede wszystkim działanie autorskiego silnika Vostok Engine. Na zaprezentowanych do tej pory fragmentach z rozgrywki wyraźnie kuleje kilka elementów, aczkolwiek świetnie wyglądająca gra świateł i przygnębiający, wyraźnie postapokaliptyczny klimat wynagradzają chwilowe bugi i niedoróbki. Spuścizna pozostawiona po niedoszłej drugiej części Stalkera powinna zostać dobrze wykorzystana. Za projekt odpowiada ogromna liczba osób dłubiąca przy anulowanym tytule jeszcze jako GSC Game World, więc o klimat oraz jakość produkcji powinniśmy być spokojni.
Każdy fan postapokaliptycznych wizji świata znajdzie tu coś dla siebie. Od lubujących się w marce Call of Duty przez najwierniejszą społeczność serii Stalker, kończąc na laikach zwiedzających otwarty świat. To będzie świetna gra.